Witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest Marcin Warchoł, wiceminister sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Ostatnio widzieliśmy się w Dębicy podczas otwarcia stadionu lekkoatletycznego. To było wielkie wydarzenie dla naszych sportowców.
Tak, Dębica jest centrum lekkoatletyki na Podkarpaciu. Lekkoatletyka jest królową sportu, a Dębica, można powiedzieć, królową właśnie lekkoatletyki na Podkarpaciu. Najnowocześniejszy w tej chwili obiekt z Ministerstwa Sportu. Gratuluję wszystkim mieszkańcom tej ważnej inwestycji. Poprawi ona zarówno jakość zajęć tam prowadzonych, ale i przyczyni się do realizacji sportowych pasji dzieci i młodzieży.
Po wielu latach nasi mieszkańcy doczekali się obiektu z prawdziwego zdarzenia.
Tak, bardzo ważny obiekt. Rzeczywiście lekkoatletyka, dyscyplina dzisiaj niedoceniana troszeczkę, ale rzeczywiście kształtuje ona osobowość. Ci młodzi ludzie będą w przyszłości inżynierami, nauczycielami, lekarzami, będą wykonywać wiele różnych zawodów, natomiast sport kształtuje charakter, uczy samodyscypliny, uczy szacunku dla drugiego człowieka i radzenia sobie z przeciwnościami. A dziś wiemy, że młodzi ludzie trochę po pandemii mają rzeczywiście problemy z, często stykają się z hejtem, rośnie agresja w internecie.
Niestety coraz bardziej popularny problem.
To prawda, problemy psychiczne dzieci i młodzieży są coraz częstsze i dlatego sport jako ten czynnik właśnie radzenia sobie ze stresem, rozładowywania go jest konieczny do tego, żeby właśnie wychowywać, kształtować młode charaktery i ci ludzie kiedyś będą wielkimi sportowcami, ale i będą w swoich zawodach dzięki tej pasji do sportu mogli się realizować i życie wtedy jest szczęśliwsze po prostu.
Jutro ponownie odwiedzi Pan nasze miasto. Powodem będzie konferencja. Dodatkowe środki popłyną na obiekty sportowe w Dębicy.
Tak, jest to zarówno lodowisko, jak i stadion Wisłoki. Na stadion Wisłoki będzie to półtora miliona złotych i na lodowisko dziewięćset tysięcy. I znów wielkie wyrazy uznania dla mieszkańców, bo bez nich nie byłoby tych środków. To oni swoim zaangażowaniem i pasją sprawiają, że przedsiębiorczy pan burmistrz aplikuje o wszystkie te środki, a ja jako poseł tylko pilnuję, żeby one trafiły do Dębicy. Rolą posłów jest spełniać oczekiwania mieszkańców. Po to zostajemy wybrani, żebyśmy pracowali na rzecz dobra mieszkańców. A jak nigdzie, powiem wprost, na Podkarpaciu, to właśnie w Dębicy mieszkańcy kochają sport. Stąd są tak wielkie postaci jak Leszek Pisz, wielu innych, którzy, Sławomir Majak, piłkarze, sportowcy, pływacy. Mamy wspaniały również basen olimpijski, lodowisko i teraz nowy, nowy stadion Wisłoki. Ważna inwestycja ze Sportowej Polski, która ten program tylko w ubiegłym roku to jest miliard sześćset milionów złotych na cały sport. To są ogromne środki, bez porównania z tym, co było kiedyś za naszych poprzedników, to było jakieś trzysta milionów mniej więcej, więc to jest czterokrotnie więcej. Ale są również hale.
Hala Olimpia, która powstanie przy szkole podstawowej, to jest bardzo ważna też inwestycja właśnie w kształcenie dzieci i młodzieży.
Jakie jeszcze inne tematy zamierza Pan poruszyć podczas jutrzejszego spotkania?
Mamy do wypełnienia również słowo dane strażakom. Przekazywane są środki dla O S P Dębica na rzecz wsparcia w nowy samochód strażacki. Ci, którzy bronią bezpieczeństwa mieszkańców, również zasługują po prostu na dobry sprzęt. I strażacy z O S P Dębica złożyli wniosek do nas, do Funduszu Sprawiedliwości i dostaną nowy samochód. Będzie już to niemal sześćdziesiąty samochód w województwie, bo tyle prawie przeznaczyliśmy w ostatnich latach na wsparcie jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. To jest przeszło trzydzieści milionów złotych i te około sto tysięcy złotych niebawem trafi do O S P Dębica. Także mieszkańcy będą czuli się bezpieczni, bo bezpieczna Polska to bezpieczne, dobre straże pożarne. To jest również wsparcie w sądownictwo nowoczesne. Gratuluję tego nowoczesnego sądu, ale jest też ośrodek kuratorski czy ośrodek pomocy pokrzywdzonym, przypomnę, na ulicy Cmentarnej, który jest, można powiedzieć, naszym ministerstwem, fragmentem naszego ministerstwa właśnie w Dębicy. Więc my również jako ministerstwo urzędujemy w Dębicy poprzez świadczenie bezpłatnych pomoc, pomocy prawnych.
Mówiąc o inwestycjach, myślę, że warto podczas naszej rozmowy wspomnieć o rozbudowie zakładu karnego.
Tak, zakład karny to są nowe miejsca pracy, to jest rynek towarów, zbytu towarów i usług dla rolników i przedsiębiorców. To są również nowe podatki, które wpływają do kasy miejskiej, które tworzą dobrobyt mieszkańców. Przecież takie rozbudowa czy inwestycja właśnie w pawilon mieszkalny, niebawem, mam nadzieję, halę produkcyjną, bo chciałbym, żeby tam była produkcja prowadzona. W Dębicy, jak nigdzie na Podkarpaciu, bardzo dynamicznie rozwija się przedsiębiorczość i to są nie tylko podatki, miejsca pracy czy rynek zbytu towarów i usług, ale to są lepsze warunki pracy funkcjonariuszy i bardziej godne dla osadzonych. A nic tak nie działa jak praca. Przez pracę do readaptacji społecznej praca jest najlepszym sposobem resocjalizacji.
I na koniec z innej kategorii pytanie, jaka jest ta kampania wyborcza według Pana?
Ta kampania pokazuje dwie wizje Polski. Polskę rozwijającą się, Polskę zrównoważonego rozwoju, gdzie dostrzegamy tych najmłodszych właśnie dzieci, młodzież, przekazywane są ogromne środki na sport. Z drugiej strony dbamy o tych najstarszych, seniorów, którzy przez całe życie pracowali na dobro nas wszystkich i doceniamy Polaków, doceniamy rodziny. Z drugiej strony jest brak w zasadzie programu jakiegokolwiek, oprócz nienawiści nie ma tam żadnego programu. Wczoraj była debata, więc Donald Tusk nie zaproponował nic konkretnego dla Polaków.
Wypadł bardzo blado. I to jest, można powiedzieć, podsumowanie tej kampanii. To są dwie wizje Polski. Ufam w to, że Polacy wybiorą mądrze. Dębica, chcę zaznaczyć, otworzyła swoje serca i domy na pomoc migrant, na pomoc uchodźców z Ukrainy, a teraz chce nam się tutaj wcisnąć jakieś gigantyczne liczby migrantów nielegalnych, co spowodowałoby ogromne niebezpieczeństwo. Więc ta kampania jest dyskusją o bezpieczeństwie. Jak nigdy wcześniej dyskutujemy o bezpieczeństwie tym zewnętrznym i tym wewnętrznym. Już raz zgodzili się nasi oponenci na każdą liczbę migrantów, zaakceptowali pakt migracyjny w Parlamencie Europejskim i po prostu nie możemy ich dopuścić do władzy, żeby w Polsce nam nie zrobili tego, co się dzieje na ulicach Sztokholmu czy Paryża. Wierzę w to, że Polacy wybiorą bezpieczeństwo, wybiorą dalej rozwijającą się Polskę, Polskę radosną, Polskę ze wsparciem rodzin, dzieci, seniorów. Także o tym będą te najbliższe wybory.
Oczywiście zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w niedzielnych wyborach. To nasz obywatelski obowiązek.
Absolutnie. To święto demokracji. Zachęcamy wszystkich. Strażacy będą rywalizować o nowe remizy strażackie. Pamiętajmy, że im wyższa frekwencja wokół danych miejscowości, tym większa szansa na otrzymanie nowej remizy strażackiej i wiele, wiele innych oczywiście pozytywnych aspektów udziału w wyborach, więc zachęcamy wszystkich do udziału w wyborach i, i w referendum.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję bardzo.